Ronald Grossarth-Maticek, pracujący w Heidelbergu jugosłowiański psycholog, ogłosił w ubiegłym roku wyniki badań, które obiegły cały świat. Wykazał on, że osoby z tendencją do rezygnacji wobec przeszkody lub utraty, ludzie, którzy spędzają życie pasywnie, jak wycieraczki do butów dla innych, sformułowanie Matika, są obarczeni wielokrotnie głębszym ryzykiem zachorowania na raka niż osoby aktywnie reagujące na przeciwności losu. Na przykład na raka płuc narażeni są bardziej niż nałogowi palacze. Stres przewlekły. Wolniej pod górę. Jest tu coś. Musimy dobrze znać siebie, swoje słabe i mocne strony, umiejętnie kierować własnymi ambicjami. Powinniśmy wiedzieć, co możemy zrealizować, aby nie nadwyrężać aktualnych możliwości. Gdzie właściwie tkwi cała tajemnica samoobrony przed stresem? Zatrzymajmy się na chwilę. Zobaczmy, gdzie jesteśmy, co robimy. Obliczyłem, że gdyby przeznaczyć tylko 10 minut dziennie na samoobserwację, na posiedzenie na krześle z wyprostowanym kręgosłupem i nie robienie nic, poza obserwowaniem działalności swojego umysłu, przestalibyśmy po jakimś czasie być niewolnikami stresu. Jestem gotów każdego nauczyć w pół godziny, jak to robić. Stres może stać się dla nas też szansą, twierdzi pan. W tym sensie, że niekiedy odgrywa on pozytywną rolę. Na przykład wyzwala ukrytą energię, pobudza do czynu. Tylko uwaga, żeby ta mobilizacja nie przerosła mnie, nie zrobiła się przewlekła. Nowe sytuacje mogą być szansą, nawet śmierć bliskiej osoby, bo zadasz sobie wtedy pytanie o istotę życia, śmierci i zrobisz może najważniejszy krok w swoim rozwoju duchowym. To było dla Dziennika Zachodniego 1994. Tchnienie życia. Całkowite powstrzymanie oddechu przez dwuletnie dziecko mówi mi, że na poziomie biologicznym to niewinne, zagubione zwierzątko, choć być może mały terrorysta wobec nieporadnych opiekunów, jest w stanie skrajnego lęku i zagubienia. Rozejrzyjmy się, jak wiele dzieci, a potem dorosłych, ma stale uniesione ramiona. Osoby takie co jakiś czas wybuchają złością lub zapadają w depresję, na co dzień funkcjonując pasywnie, z małą ilością radości życia, spontaniczności, gracji. Unoszenie ramion służy powstrzymywaniu oddechu, stłumienie impulsu do odpychania lub sięgania po coś rękami, powstrzymywania złości i bezradności. Są to schematy wytworzone we wczesnym dzieciństwie i stwierdzam je nie u tych 60-latków, którzy jako malutkie dzieci przetrwali jakimś cudem piekło okupacji, lecz u osób wychowanych wprawdzie w dobrych warunkach, ale nadmiernie krytykowanych, karanych fizycznie, Szantażowanych, izolowanych, zakrzyczanych i w inny jeszcze sposób poddanych przemocy przez nieumiejących kochać i oddychać rodziców. Uwaga! Zachodni psychologowie opisali ostatnio typ ludzi, których nazwano self-monitoring people. Ci ludzie mają szczególną zdolność ściągania i utrzymywania uwagi innych. Potrafią wychwytywać niemal niezauważalne sygnały świadczące o znudzeniu słuchaczy lub zmniejszeniu zainteresowania i automatycznie zmieniają swoje zachowanie tak, aby odzyskać i podtrzymać uwagę otoczenia. Trudny czasem do zrozumienia rozwój wypadków między ludźmi może stać się zupełnie jasny, gdy popatrzymy na siebie i innych jako godnych uwagi, głodnych uwagi albo gotowych do obdarzania czegoś lub kogoś uwagą. Po części, by oderwać się od własnej pustki, po części w nadziei na pozyskanie uwagi w zamian za nasze zainteresowanie. Kiedy spróbowałem, okazało się, że metoda jest bardzo skuteczna. Po pierwsze, dzieci przerywają nam głównie dlatego, żeby sprawdzić, czy są dla nas ważne. Fakt poświęcenia im całej uwagi powoduje, że potrzeba zostaje zaspokojona i więcej nam nie przerywają. Wolność od gniewu. Nieoperacyjne leczenie duszy. Wydaje nam się, że formułując w ten sposób swoje problemy, popełniamy groźny błąd. Jego źródłem jest zbyt medyczne podejście do problemów psychologicznych. Gdy gniewasz się na swój gniew, masz już dwa gniewy. Bardziej więc opłaca się przyjrzeć przykremu uczuciu uważnie i z troską. Robiąc łagodny, głęboki wdech, mówisz sobie: uspokajam czynności ciała i umysłu. Uspokajasz lęk samą swoją obecnością. Dziecko, gdy wyczuwa czułość obejmującej je matki, przestaje zazwyczaj płakać. Tą matką jest twoja własna uwaga, wypływająca z głębi świadomości. Koi teraz twój ból. Pigułka na zmęczenie. Jak wiele technik relaksacyjnych i antystresowych, ale jest wiele technik relaksacyjnych i antystresowych, ale jedną polecałbym szczególnie. Nazywam ją pakietem antystresowym, bowiem kiedy pracowałem z menadżerami, słowo pakiet dobrze im się kojarzyło. Możemy ją także określić mianem szczepionki na stres, jeśli ktoś woli skojarzenia medyczne. Człowiek nie może sobie pomóc, jeśli nie nawiąże kontaktu z samym sobą.
To właśnie jest kluczem do rozwiązywania innych naszych problemów. Jeśli na przykład masz problemy we współżyciu intymnym, wychowawcze ze swoimi dziećmi, małżeńskie, interpersonalne, w pracy z sąsiadami, z dalszą rodziną, jeżeli masz jakikolwiek problem emocjonalny, to musisz najpierw skontaktować się z tym problemem, przyjrzeć mu się uważnie, skupić się na nim, takim jakim on jest w rzeczywistości. Zauważam niejednokrotnie, że większość ludzi odsuwa od siebie swoje problemy, natomiast próbuje wyobrazić sobie, jak powinno być i za wszelką cenę stara się wprowadzić jakieś zmiany, często obwiniając siebie lub kogoś, że nie jest tak, jak być powinno. Tymczasem receptą, kluczem, a więc strategią rozwiązywania naszych problemów emocjonalnych jest najpierw skontaktowanie się z istotą tego problemu. I nie dlatego, żeby ją zakwestionować, ale żeby mu pomóc stać się człowiekiem refleksyjnym. Osoby naiwne znajdują się w pułapce, są skazane na iluzje, które same wytwarzają lub ktoś im je podsuwa. Samotni w stresie. W trudnych sytuacjach, w trudnych czasach, w jakich przyszło nam żyć, to niezwykle istotna sprawa, a tak trudno przyznać się do porażki, słabości, poczucia bezradności, uznać trudną sytuację bliskiej osoby, nie oceniając jej, nie pouczając, nie upokarzając. Zanim pomyślisz pozytywnie. Stop, zatrzymaj się, rzuć kotwicę. Co przeżywasz? Rozejrzyj się, zorientuj w sytuacji. Określ dystans, ustal granice. Pułapki pozytywnego myślenia. Daj sercu odetchnąć. Człowiek cywilizowany. Wewnętrzna droga wojownika. No, dobiegam do końca. Jak rozwinąć skrzydła? Twoje możliwości. Zatrzymanie i odczarowanie. Miara wewnętrznego sukcesu. No, dekalog zen. No i to już jest koniec. Jak żyć, żeby nie zwariować.